Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, błagam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej pokroci Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak, aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Oddała Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak, aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Spraw, abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości, Slej na mój umysł Nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którymi chcesz mnie obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą krągę tym mieście Poszeko pragnę ofiarować, prosząc Cię, święten Tren Trzypopolo, Patronie Polski, o Twoją opiekę i przewodnictwo dla narodu polskiego w tych trudnych dla nas czasach. Za każdą pomoc z całego serca Bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wodę, która wytrysłaś wówczas z tej słodszego serca Jezusowego, jako strój miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przejść królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom. I nie dopuść, abyśmy mu pokusie, ale nas spaw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc, przywoda Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc się z synami krzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w pokę. Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana Naszego, który się upoczął z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzeszowan, umarł i pokrzepion. Wstąpił to piekieł, trzeciego dnia z martwych stał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić, żywych i umarłych. Wierzę w Świętego, święty Kościół powszechny, święty obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała słabych stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasze i świata całego lajeko polestej męki, mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki, mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki, mimią się citle nas i świata całego klejko polestej męki, mi mimo się dla nas i świata całego. klejko polystej męki, mimo się dla nas, świata całego. klejko polstej męki, mimił się dla nas, świata całego. klejko polstej męki, mimo się dla nas i świata całego. klejko prystej męki, mimiło się dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki. Mimo ścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimo ścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimo ścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimo ścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimo ścicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miło miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmieszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz. nasze. I świata całego. Klajek oporstej męki, mimo się dla nas i świata całego. klajeko opolstej męki, mimiło się ciotle nas i świata całego. Klajko polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polstej męki, mimo się cietle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią siedzie dla nas i świata całego klajeko polestej męki mimią siedzie dla nas i świata całego klajeko porest polestej męki mimiją siedzie dla nas i świata całego klajeko polestej męki mimią siedzie dla nas i świata całego Clajeko polestej męki mimią dla nas i świata całego Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmieszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki. Mimiją się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimiją się nas i świata całego klajeko porstej męki mimiją się nas i świata całego klajeko porstej męki mimiją się nas i świata całego klajeko porstej męki miło sieci dla nas i świata całego. Dla Jego męki. Miej sieci dla nas i świata całego. Dla Jego męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Klajek op męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajek oporestej męki, mimo się tle nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimi się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się nas i świata całego. Klajek polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się ci dla nas i świata całego. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Niemśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Niemśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Niemśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jest, ufam Tobie. Pomnij o najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, to się do ciebie ucieka, Twojej pomocy przesywa, ciebie o przyczyną prosi, Tą ufnością ożywiony do ciebie, o Pana nad Pannami i matko, piękną do ciebie, przychodzą, przed Topą, jako okrzesznik płaczący stoją. O matko słowa, aż nie kardzi słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko poszę tą modlitwę składam w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączę moje cierpienie i mój krzyż i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich Boku. Z Twoim krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolesną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam mnie na krzyżu, przez Najświętszą, a koniem Twoją, przez mięsiercie Boże, daj łaskę sprawienia duszom, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący Wieczny posze, osuń nas przed oczami swych duchów. Chcę posłużyć się ludzkimi, aby nas oblokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne. Spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, procie Święty Jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Duchu święt, Duchu mądrość, prawać kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, Duchu światłość, właśniecy kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, Duchu czystość, właśniecy kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, Duchu mocy, zbieraj kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, Duchu Boży. Spraw, by kapłani i siódce sakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską, niesi słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech ogień świętej miłości, rozpalaj serce, we płomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali duszę. Duchu święty powierzamy Ci serca kapłańskie i siostrakonnych, ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Dła Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętej Strzałustyny, z Panem Pokiem Akaja.